Przypomnieliśmy już sobie, jak księgujemy, jak ewidencjonujemy sprzedaż produktów, towarów, materiałów czy też usług. A teraz zobaczmy, jak ewidencjonujemy upusty, rabaty skonta, ale także i reklamacje. Czym właściwie są te rabaty, bonifikaty, skonto? Gdybyśmy popatrzyli na definicję, to rabat czy upust to obniżenie ceny towaru o pewną kwotę. Skonto to procentowe zmniejszenie sumy należności przyznane nabywcy towaru w razie zapłaty należności gotówką, na przykład gotówką przed umówionym terminem, a bonifikata to ustępstwo od ustalonej ceny towaru na rzecz nabywcy. Są to definicje ze słownika języka polskiego. We wszystkich chodzi o to, że obniżamy wartość sprzedaży i w związku z tym wartość podatku VAT. Teraz w jaki sposób będziemy ewidencjonować taki rabat, bonifikatę czy skonto? Możemy mieć dwie sytuacje. Taki rabat, skonto, bonifikata może zostać udzielona w momencie sprzedaży, czyli pojawi się na fakturze sprzedaży. I taka sytuacja jest najprostsza, bo wtedy po prostu ewidencjonujemy sprzedaż tak jak w poprzednim przykładzie, tylko z tą zmniejszoną kwotą, no bo tak faktycznie wartość sprzedaży jest już niższa o ten rabat, bonifikatę czy skonto. No, skonto trudniej, jeżeli zostało przyznane po zapłacie należności gotówką. Wtedy możemy mieć sytuację drugą, po dokonanej sprzedaży, wtedy wystawia się tak zwaną fakturę korygującą. No i jak wygląda ewidencja w tym drugim przypadku, czyli w przypadku faktury korygującej? Tu możemy mieć nie tylko udzielony rabat, ale właśnie skonto czy bonifikatę również. No załóżmy, że dokonaliśmy sprzedaży dla jakiegoś klienta i od tego klienta mamy w tej chwili w naszych księgach rachunkowych jakąś należność X. Okazuje się, że ze względu na szybszą zapłatę należności udzielamy klientowi skonta wartości netto Y plus oczywiście podatek VAT. No to musimy w związku z tym skorygować tą należność na koncie rozrachunku